GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
You and I, you and I.
Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
Basia Gołębiowska, T V Reklama, ze mną Anna Andrzejewska. Witam serdecznie.
Cześć.
E, powiedz, czy jest coś e, w twojej przeciwniczce, a raczej umiejętnościach jej, co podejrzewasz może tutaj być problemem dla ciebie jutro?
E, nie lekceważę to przede wszystkim, bo nie wiadomo, czy to jest początkujący, czy zaawansowany, a tym bardziej e, nawet jak początkujący przeciwnik, to nie lekceważę, co najważniejsze. Myślę, że nie ma czegoś, co mogłoby mi zagrozić, ale tak na dobrą sprawę, no to przekonam się jutro. Wszystko może się zdarzyć. E,
Ale właśnie dzisiaj, jak widziałaś e, tutaj na ważeniu mm, jakby prezentowanie umiejętności, to co sądzisz o tych umiejętnościach?
Nie, nie ma, nie ma czegoś, co z jej strony mogłoby mi zagrozić.
Jak je oceniasz?
Nie ma.
Czyli tutaj pewność e, siebie jutro.
Zdecydowanie.
Okej. Okay. Czy jesteś e, zadowolona ze swoich przygotowań?
Jak najbardziej, bo to moje naprawdę jedne z e, takich naprawdę sumiennych przygotowań i myślę, że wyłożyłam najwięcej pracy, jeżeli chodzi o tą walkę. E, jestem z siebie zadowolona i postaram się przede wszystkim pokazać to jutro.
I jakie masz plany dalej e, tutaj po walce właśnie z Jessicą?
Na pewno Ewa Brodnicka, Dominika Rybak to są dziewczyny, z którymi e, w przyszłości chciałabym na pewno stoczyć walkę.
A na kim bardziej tobie zależy? Na której z nich?
E, Jedna i druga myślę, że tak samo. No, Ewa Brodnicka już ta walka miała być e, na poprzedniej gali, ale niestety gdzieś tam były pewne zmiany, więc e, z nią to na pewno. No i Dominika Rybak też jest dosyć ciekawą e, zawodniczką, e, jeżeli chodzi o poziom, więc myślę, że to była też by fajna i, i ciekawa walka.
Czyli tutaj celujesz w profesjonalnych zawodników niż e, we friki, widzę, <laughs> typowo.
A czy no, no wiadomo, dziewczyna, dziewczyny, no Ewa Brodnicka wiadomo jest mistrzynią e, świata, jeżeli chodzi o boks. E, Dominika Rybak e, zrobiła gdzieś tam bardzo duży postęp i, i naprawdę dosyć duży progres, więc no jak się bić to z tymi lepszymi, tak? Bądź z tymi, co naprawdę mają fajny poziom i z czego gdzie z walki sama mogę dosyć sporo wyciągnąć.
Właśnie, jeżeli chodzi o freak fight, jak ty się tutaj czujesz, jak ty się tutaj e, odnajdujesz?
Ja bardzo dobrze, może na początku jako zawodniczka wiadomo ciężej mi było, jeżeli chodzi o te dymy, e, ale też wychodzę z założenia, że no, są pewne granice, których nie pozwolę sobie e, nigdy w życiu drugiej osobie przekraczać.
No właśnie, czy masz z kimś konflikt tutaj, taki realny, mówię?
Tylko, a tylko na razie z Jessicą.
Okej, a tak naprawdę o czym, na czym ten wasz konflikt polega? Może tak, jaka jest geneza jego?
Że powtarza się, jest monotonna w tym, co mówi, czyli coś, co już było, nie ma żadnego pomysłu na siebie i, i nic nowego nie potrafi wymyślić, tylko ciągle e, tak na dobrą sprawę temat mojego głosu, temat sterydów, więc ja uważam, że wchodząc w świat freaków trzeba mieć przede wszystkim jakikolwiek pomysł na siebie, e, a nie powtarzać, nie powielać tego, co już było.
E, to jaką tutaj wróżysz jej karierę we Freak Fightach, bo ona jest tutaj no, nową postacią.
No nie, nie za dużą, no ale być może, jak się będę mylić, to, e, to przepraszam.
Pyskata jest, nie można jej tego z, gdzieś tam za, zaprzeczyć tego, że jednak odpyskować potrafi, no ale to nie wszystko.
A jak e, ty oceniasz kartę walk e, właśnie tutaj na Prime aktualną?
Myślę, że jeżeli chodzi o teraz o tą galę, dziesiątkę, to jest chyba jedna z najmocniejszych takich gal i naprawdę dosyć gdzieś tam fajnych zawodników dosyć sporo walczy i myślę, że naprawdę będzie mega ciekawie.
A na którą walkę ty czekasz e, i która ciebie interesuje, oprócz twojej oczywiście?
<laughs> Oprócz mojej, no zastanawiam się jak Marianna Schreiber i Gosia Magical. Też tej walki jestem ciekawa, bo Marianna potrafi też pyskować dużo, ale w efekcie pytanie, co pokaże. Na pewno walki tej zawodowej chłopaków, która jest przede mną. No i ogólnie myślę, że każda z walk będzie dosyć ciekawa.
A jak tutaj typujesz walkę Marianny z Gochą?
Może zdarzyć się wszystko. Mimo wszystko to, co właśnie dzisiaj ze swoimi trenerami rozmawiałem, to że e, pani Gosia mimo swojego wieku i mimo tego wiadomo, jaką miała gdzieś tam przeszłość, to jak nieliczna z, z gdzieś tam i mimo swoich lat, to ona cały czas prze do przodu, mimo wszystko cały czas walczy, więc nie można tego zabrać, że mimo wieku, mimo jej przeszłości, mimo tego gdzieś tam, co o niej ludzie gadają, to cały czas jednak w tych walkach prze nie odpuszcza, więc to jest coś, co nie jeden zawodnik czegoś takiego nie ma.
I e, ja uważam, że pani Gosia ma mocne te ciosy i, i potrafi tutaj naprawdę, mm, jest tak, taka cicha woda pomimo swojego wieku, może być mocna.
Zgadza się, więc myślę, że jak to mówią, cicha woda brzegi, więc naprawdę myślę, że walka może być ciekawa.
Dokładnie. E, To chyba wszystkie pytania z mojej strony. Dzięki serdeczne.
Dziękuję. Dziękuję.